Potrawy przyrządzone w mikrofalówce są zdrowsze.
Nie poleca się wstawiania mleka matczynego do mikrofalówki.
Mogą się wydobywać iskry z nich i nawet moglibyśmy wywołać pożar. Pierwsze kuchenki mikrofalowe pojawiły się w gospodarstwach domowych ponad 70 lat temu. Bardziej przypominało lodówki swoją wielkością, a zdecydowanie nie te piękne, designerskie małe pudełka, które są teraz.
Na przestrzeni lat pojawiło się mnóstwo teorii spiskowych na temat mikrofalówek. Czy jedzenie, które podgrzewamy w mikrofalówkach, jest zdrowe? Czy może nam zaszkodzić? Jeszcze i tak, to w jaki sposób? Dzisiaj rozwiejemy wszelkie wątpliwości. Zajmiemy się faktami i mitami na temat mikrofalówek.
Ja nazywam się Magdalena Krajewska, jestem specjalistką medycyny rodzinnej w sieci znana jako Instalekarz.
A ja nazywam się Michał Domaszewski, w świecie znany jako Michał Domaszewski. Zapraszamy do oglądania.
Światowa Organizacja Zdrowia potwierdza, że kuchenki mikrofalowe nie szkodzą, ale żeby to zrozumieć, musimy zrozumieć, jak one tak naprawdę działają. Michale?
W jaki sposób działa kuchenka mikrofalowa? Mikrofale wprowadzają w drgania cząsteczki wody, przez co generuje się energia, która po prostu podgrzewa nasz posiłek. Działanie na cukry czy tłuszcze jest tutaj znikome.
I teraz odpowiedź na pytanie. Dlaczego często wkładając jakąś potrawę do mikrofalówki czekamy i czekamy i ona nadal jest zimna, a jakieś inne elementy na przykład są gorące?
Na przykład talerz.
Be careful, very hot plate, very hot.
Dlatego, że jest za mało wody w danej potrawie i rozwiązanie jest bardzo proste. Wystarczy dodać wody i nagle szybko ogrzeje się nasza potrawa.
To promieniowanie może rzeczywiście jest szkodliwe, ale ono nie będzie się wydobywało poza naszą mikrofalówkę, która jak wiecie ma osłony, ma drzwiczki metalowe, dzięki którym te mikrofale o długości 12 cm nie wydostają się na zewnątrz. Oczka siatki mają dosłownie kilka milimetrów, dlatego nawet jeśli otworzymy po wyłączeniu mikrofalówki drzwiczki, nie musimy zakładać stroju ochronnego.
A co w takim razie z wartościami odżywczymi potraw? Potrawy przyrządzone w mikrofalówce są zdrowsze,
O kur...
dlatego że jest krótka obróbka termiczna. I dzięki temu nie utracą swoich wartości odżywczych, witamin, minerałów. Okazuje się, że obróbka termiczna, taka jak smażenie, czy takie długie pieczenie rzeczy, można stracić aż 90% tych wartościowych substancji.
No, ale smażenie w ogóle też nie jest zdrowe, więc...
No właśnie, ponieważ dodatkowo mogą być różne rakotwórcze substancje wytwarzane przez smażenie. Shocking.
Jednak od każdej reguły są wyjątki. Nie poleca się przygotowywania w kuchenkach, podgrzewania w kuchenkach mikrofalowych takich produktów jak brokuły, czosnek, mleko czy mięso.
Jeśli chodzi o brokuły czy inne kapuściane warzywa, mogą stracić aż 97% flawonoidów, trudne słowo, czyli przeciwutleniaczy, witaminy C na przykład. To samo ma się do czosnku.
Witamina B12 zawarta w takich produktach właśnie jak mięso czy nabiał niestety pod wpływem wysokich temperatur może ulegać rozpadowi, czyli po prostu nie poleca się podgrzewania tych produktów w kuchenkach mikrofalowych.
Jeżeli chodzi o mięso, to nie powinno się go przygotowywać w kuchence mikrofalowej od podstaw, ponieważ ze względu na różne ułożenie wody w nim zawartej może podgrzać się tylko jedna część, a reszta nie. I dlatego mogą nie zginąć te wszystkie złe bakterie, których chcemy się pozbyć. Ale już wtórne podgrzewanie gotowej potrawy mięsnej, czyli przygotowanej w mikrofalówce, w piekarniku czy na patelni, jak najbardziej można podgrzać później to w mikrofalówce.
Ale to nie jest dobre. A teraz informacja dla świeżo upieczonych rodziców. Nie poleca się wstawiania mleka matczynego do mikrofalówki i podgrzewania go, ponieważ dezaktywacji ulegają bardzo potrzebne przeciwciała z grupy IgA, które pomagają dzięki temu, że dostają się wraz z mlekiem mamy do naszego dziecka, pomagają po prostu chronić go przed niebezpiecznymi drobnoustrojami.
Na szczęście są różne podgrzewacze teraz i można sobie dać z tym prosto radę. Ale oddzielny temat to są naczynia, w które wkładamy jedzenie do mikrofalówki. Nie powinny one być plastikowe. Chodzi tutaj o taki plastik, gdzie jest napisane, że nie można wkładać go do mikrofalówki, bo są takie plastiki specjalne, które można. Oraz pojemniki metalowe czy garnki. Bo takie pojemniki metalowe mogą się wydobywać iskry z nich i nawet moglibyśmy wywołać pożar.
Niektóre plastikowe pojemniki pod wpływem wysokiej temperatury mogą po prostu się stopić. Pudełka z tworzywa sztucznego oznaczone numerami 3, 6 oraz 7 nie powinny w ogóle być wkładane do mikrofalówek, ponieważ pod wpływem wysokiej temperatury mogą uwalniać takie substancje jak potencjalnie szkodliwe ftalany i bisfenol A. Z tego samego powodu nie powinniśmy również tych pudełek oznaczonych właśnie tymi numerami 3, 6, 7 używać do mycia w zmywarce.
To w takim razie jakich naczyń powinniśmy używać?
Kamionkowych.
Bardzo dobrze, ceramicznych. I tak jak mówiłam wcześniej, plastikowych, które są oznaczone, że można je wkładać do mikrofalówki. I nie martwcie się, większość restauracji na wynos, cateringów dietetycznych właśnie takich naczyń używa.
I jak? Zapamiętaliście, co trzeba zrobić, żeby jedzenie z mikrofalówki było zdrowe? To było naprawdę mnóstwo informacji, dlatego zachęcamy Was do tego, żeby zadawać pytania w komentarzach, żeby dzielić się Waszymi doświadczeniami z przygód z mikrofalówką.
Nie wkładajcie tam telefonu komórkowego, żeby ją naładować, bo takie rzeczy krążyły w sieci. Nie róbcie tego zdecydowanie. I jak widzicie, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Nie bójcie się, tylko używajcie jej z głową. Piszcie komentarze, pytajcie jak najwięcej. Oczywiście subskrybujcie kanał i łapki w górę. Dziękuję.
Jeśli film Wam się oczywiście podobał.
A jak wam się nie podobał, to nic nie mówcie.
To były fakty i mity na temat mikrofalówki.
Trzymajcie się.
Hej!
Pamiętajcie o tym, że my chcemy Was jak najwięcej nauczyć, ale jak macie jakiś problem, musicie udać się do specjalisty.
Nasz film nie zastąpi wizyty u lekarza, pamiętajcie o tym.